To, co widzicie, to ja wpadając do niewykrywalnego trapa, ale od początku. Dzięki nowemu bloku, który został dodany w Minecrafcie jeden dziewiętnaście, czyli Sculk Sensorowi, mamy możliwość robienia kozackich rzeczy. Oprócz tego, że pomaga w wywoływaniu Wardena, ma też bardzo ważne zastosowanie. Mianowicie puszcza on sygnał redstone, który możemy wykorzystać do wykonania ogromnej ilości trapów, mechanizmów i tym podobnych rzeczy. Sculk Sensor naturalnie pojawia się na nowym biomie Deep Dark. Jeśli jednak chodzi o pozyskanie go, to zrobić możemy to tylko za pomocą motyki. Zebranie go nie należy jednak do najprostszych, ponieważ na jego straży stoi Warden. Jeżeli uda się już wydobyć owy blok, to można w bardzo ciekawy sposób wykorzystać go przeciwko innym osobom. A jak tego można dokonać? Przedmiot ten daje nam możliwość w prosty sposób wykonania trapa, dzięki któremu w bardzo szybkim tempie można pokonać naszych wrogów. Skoro wiecie już więcej o tym niesamowitym bloku, to do zrobienia owej pułapki będzie nam potrzebny Sculk Sensor, zasilane tory, wełna, a także spora ilość wagonów z T N T. Zapewne pojawi się pytanie, po co będzie wełna? Ma ona bardzo ciekawe zastosowanie, mianowicie Sculk Sensor nie odbiera sygnałów dźwiękowych od tego konkretnego bloku, co pozwala nam na poruszanie się, stawianie go i bycie bezpiecznym. Przechodząc do budowy, jest ona banalnie prosta. Wystarczy wykopać dziurę dwa na trzy, a na dole postawić dwa tory zasilające. Na nich przynajmniej dziesięć wagonów T N T, a obok sensor. Wychodząc z dziury trzeba użyć wełny, która również należy zabudować dziurę i postawić na niej dirta, aby całość była niewykrywalna. Trap jest bardzo prosty do wybudowania, dzięki czemu po kilku minutach już jest gotowy. Aktualnie dużą popularnością cieszą się serwery typu lifestyle, w których najważniejszą rzeczą są serca. Dzięki tej pułapce nie będziecie mieć większego problemu dominować nad innymi graczami nawet na początku rozgrywki. Zwłaszcza że surowce potrzebne w budowie tej pułapki są tanie i proste do zdobycia, ale uważajcie, aby przez przypadek samemu nie zostać zabitym, wydając sygnał dźwiękowy przy na przykład opuszczaniu miejsca trapa. Nie jednemu łeb urwało. Ale czy Sculk Sensor musi być wykorzystywany tylko w trapach? Nie, ten blok daje nam możliwość stworzyć coś równie przydatnego. Mowa tutaj o tajnym wejściu do bazy, które jest bardzo przydatne, efektowne i łatwe do zrobienia. Najlepszy efekt będzie miało to w skale, a powód jest oczywisty, gdyż całość jest niewykrywalna, a do przygotowania tego mechanizmu potrzebować będziemy osiem wełny, sześć redstone'a, dwa sculk sensory, cztery lepkie pistony oraz blok, z którego będzie wykonana cała konstrukcja. Musimy położyć dwa bloki stone'a w odległości dwóch bloków od siebie, a za nimi dwa lepkie pistony. Na górę naszej konstrukcji dajemy wełnę, tak jak widzicie na ekranie, a następnie redstone obok tłoków.
Na górze dajemy dwa sculk sensory, redstone obok i nasze przejście jest już gotowe. Najlepiej jednak prezentuje się to, jeżeli jest to obudowane jakimś blokiem. Zapomniałem dodać, że Sculk Sensor, tak jak inne Sculk bloki z biomu Deep Dark, dają nam X P po rozkopaniu ich. Na początku rozgrywki może być to naprawdę przydatne, ponieważ dobrze zaklęte itemy dają nam dużą przewagę w grze. Na pewno pośród wielu z Was są osoby, które są typem gracza budowniczy. Dla Was też mam bardzo ciekawą rzecz. Przed chwilą wspomniałem, że Sculk Sensor daje sygnał redstone, ale nie musimy wykorzystywać tego tylko do niecnych celów. Co mam na myśli? Lampy. Jak zapewne wiecie, moby pojawiają się tylko w ciemnych miejscach, a w bardzo łatwy sposób możemy zbudować małe latarnie. Wystarczy postawić lampę nad sensorem i zacząć chodzić obok niego. I tak w mega prosty sposób mamy fajne źródło światła. Ciekawostką jest to, że gdy wrogi mob zginie, to sculk bloki rozprzestrzeniają się, dzięki czemu możemy w prosty sposób zrobić farmę sculk sensorów, a przy okazji troszeczkę expa wpadnie na nasze konto. Ale całą farmę macie w opisie filmu. Kanał ilmango świetnie opisał jej działanie i w prosty sposób pokazał, jak zbudować ową ekspiarkę. Ale Sculk Sensor daje nam o wiele większe możliwości. To, jak ogromne i skomplikowane rzeczy możemy tworzyć z jego pomocą, jest nie do pojęcia. Takich budowli na zagranicznym YouTubie jest pełno. Kanał Wifies stworzył wielki mechanizm, który powoduje to, że gdy Sculk Sensor wykryje wibrację gracza, aktywuje trapa, którego pokazywałem w pierwszej części filmu. Wifies pokazał działanie pułapki na jego kolegach, którzy mieli za zadanie zdobyć blok diamentu. Wiedzieli oni, że gdzieś może czaić się pułapka z Sculk Sensorem. Nie mylili się, ale gdy pułapka wybuchła, zostali oni wyrzuceni z gry. Dlaczego? Pułapka aktywuje reakcję łańcuchową. Natychmiast zostaje włączony podajnik, który wyrzuca shulker boxy pełne książek, przez co Minecraft ma zbyt wiele informacji, co powoduje, że gracz zostaje wyrzucony. Wifies przed wykonaniem trapa oczyścił cały chunk z deep slate'u, a także bedrocku, a w ich miejsce zostały umieszczone cztery warstwy T N T połączone dodatkowym mechanizmem, w którym zostały umieszczone setki małych zombie ze skórzaną zbroją, po to, aby wyrzucić jak najwięcej expa po śmierci. Gdy sygnał z pierwszego wybuchu zostaje odebrany, każdy zombie zostaje spalony przez dozownik z lawą. Obok nich postawiony jest katalizator. Przez ogromną ilość X P cały chunk zamienia się w sculk. A po co to? Aby zmniejszyć jego odporność na wybuchy T N T z sześciu do dwóch dziesiątych. Ale rozprzestrzeniając się, sculk uruchamia dalszą część trapa, która aktywuje czterysta dziewięćdziesiąt dwa wagoniki z T N T. W kilka sekund machina niszczy cały chunk. Gracz, który na początku został wyrzucony z gry, ponownie do niej dołączy, tylko tym razem spada od razu do Voida, przez co nie ma szans na przeżycie.
Jak sami widzicie, dzięki jednemu blokowi mamy ogromne możliwości, farmy, mechanizmy, trapy i wiele więcej. Według mnie Mojang powinno częściej dodawać tego typu rzeczy do gry, ponieważ przy zabawie z nimi ogranicza nas jedynie kreatywność, a ty bądź kreatywny i zostaw lajka i suba, a ja dziękuję za oglądanie.